Ostatnio internet obiegła informacja, że do jednego z domów dziecka w miejscowości Długie została dostarczona skrzynka z dość grubą zawartością. Darczyńca podobno jest anonimowy, jednak wielu internautów ma swoje podejrzenia. Cześć, z tej strony Ama i dziś podzielę się z wami moimi domysłami. Tak, chodzi o Buddę. Wielu z was go z pewnością kojarzy. Swego czasu współpracował z Illegal Night, jednak niedawno zaczął działać na własny rachunek i nie próżnuje. Ciągle możemy usłyszeć o kolejnych wyzwaniach, jakie dostaje od niego TikToker o ksywie Łatwo Gang.
Budda rzucił mi wyzwanie o pięćdziesiąt tysięcy złotych, żebym dostał się z Katowic do Berlina. I pewnie zastanawiacie się, jakim środkiem transportu muszę to zrobić. Poznajcie Łatwo Mobil.
Mówiłem, że nie zostawię łatwo gęga bez wyzwania. To jest hulajnogorowe. My znajdujemy się w Katowicach, a on musi się za jego pośrednictwem dostać do Berlina.
A ostatnio do listy swoich osiągnięć może dopisać jeszcze chociażby zakorkowanie Rzeszowa. Pytacie, jak sparaliżować prawie dwustutysięczne miasto? A można to zrobić chociażby oferując na Instagramie darmową wachę dla każdego, kto się zgłosi. Była sobota, pierwszego lipca. Nikt się jednak nie spodziewał, że cała akcja zrobi się tak popularna, że Kamil będzie szczuplejszy o sto tysięcy złotych. Zaraz potem dowiedzieliśmy się, że Budda postanowił wraz z dioz kropka p l zorganizować kolejną akcję. Pierwsze pięćdziesiąt pełnoletnich osób, które przyjdą i wyprowadzą na spacer psa ze schroniska, otrzyma od organizatora akcji tysiaka. Jak widać, po załączonym obrazku chętnych było wielu. Jednak co to ma do tego, co powiedziałam przed intrem? Otóż pierwszego lipca również na Podkarpaciu jeden z domów dziecka otrzymał niespodziewany prezent. Metalową skrzynkę zabezpieczoną łańcuchem oraz kartkę z napisem: Proszę się nie bać, paczka to darowizna, nic groźnego. Kłódka zabezpieczona była kodem, czterema siódemkami. Dom dziecka wezwał oczywiście policję. Ta po otwarciu stwierdziła, że serio nie ma się czego bać. Jej zawartość to sto tysięcy złotych oraz masa słodyczy. Internetowi detektywi od razu zaczęli swoje śledztwa, w tym i ja. I do czego doszłam? Kod do otwarcia to siedem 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 siedem. Budda na swoim Instagramie około rok temu wrzucił zdjęcie z Lamborghini, na którym przyklejona była rejestracja siedem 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 Budda. Kamil na Twitterze napisał: Tego samego dnia krosno sto dwanaście kropka p l podaje, że pod domem dziecka znaleziono skrzynię. Szukając informacji do tego filmu natrafiłam, że Budda w dzieciństwie otarł się właśnie o dom dziecka.
No to skłoniłoby mnie do tego to, że sam jedną nogą prawie byłem w domu dziecka, jak mnie ktoś tam straszył, że jak będę niegrzeczny, to że mnie odda i wiem, że to czasem jest straszne miejsce dla dzieciaków i tyle, nie?
Oraz ostatnie i najważniejsze. Kamil w tym czasie był na Podkarpaciu z akcją promocyjną One Million Tour. Obdarowana placówka leży niedaleko wszystkich akcji, które oficjalnie ogłosił na swoim Instagramie. W dodatku we wtorek ogłosił kolejną akcję. Tym razem w Warszawie, gdzie chciał spotkać się z fanami i zorganizować losowanie o pięćdziesiąt tysięcy złotych. Na koniec chciałam dodać, że Budda próbował jeszcze odsunąć od siebie podejrzenia, pisząc: ale wydaje mi się, że to on za tym wszystkim stoi. Jeżeli tak, to chłopie, szacunek. Wiadomo, że to kropla w morzu potrzeb i w tych trudnych dla wielu z nas czasach takie gesty nie są na porządku dziennym, ale równie dobrze mogłeś mieć to w czterech literach, na co wydajesz ten hajs. Zrobiłeś naprawdę wielką rzecz i powiem szczerze, że jak akurat ciebie nie śledziłam, tak teraz zacznę. A wy co sądzicie o tej całej akcji? Czy za darowizną dla domu dziecka stoi Budda? A może ktoś inny? Napiszcie swoje spostrzeżenia w komentarzu. Ja zapraszam Was do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę. Trzymajcie się ciepło, pa!